Dzień dobry Państwu, Jan Fijor. Dzisiaj opowiem Państwu o tym, o czym Wy wszyscy lepiej wiecie ode mnie, ja się właściwie na tym nie znam, o kupowaniu i sprzedawaniu samochodów. Ten kryzys dotknie każdego. Zwycięzcą będą ci, którzy stracą najmniej. O tym, jak stracić najmniej, na kanale Milionerstwo by Jan Fijor. Zapraszam Państwa. Zanim zacznę, to muszę zareklamować książkę nową. Wybaczcie mi, to w ogóle nie reklamowałem ostatnio książek prawie w ogóle, ale prawie w ogóle. Ale to jest książka wyjątkowa. Banting, jedz i chudnij. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że otyłość, nadwaga to są największe, to jest najcięższa choroba dwudziestego pierwszego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku. Z niej się biorą wszystkie raki, Alzheimery, Parkinsony, e, cukrzyce i tak dalej. I to jest książka, ta książka jest o tym, dlaczego tyjemy, co zrobić, żeby nie tyć, jak jeść, żeby nie tyć, jak jeść, żeby się najeść, żeby było dobre, smaczne. Wspaniała książka, wspaniała, napisana przez lekarza, maratończyka, sportowca, lekarza medycyny sportowej z południowej Afryki, Tima Noakesa. E, rewelacja, polecam. sklep kropka menger kropka p l. No a teraz do samochodów. Proszę Państwa, dostałem kilka listów e, od Państwa, e, właściwie patrzę, cztery na ten temat. No i tak bym, e, mimo że się nie znam, spróbuję, może ja Państwu coś powiem, o czym nie wiecie. Może. A zatem, jakie masz zdanie za, na, na temat kupna samochodu, nowy czy używany, czy, czy może, może ten, to, to zostawmy na, na koniec. Czy za gotówkę lub na raty? To był pierwszy list. Drugi list. Co zrobiłbyś na moim miejscu? Podróżuję dużo, sporo po, do pracy. To nie jest praco-, to nie jest przedsiębiorca, to jest pracownik najemny wysokiego szczebla. No i pokonuje trzydzieści pięć tysięcy kilometrów rocznie. Zastanawiam się nad zmianą auta i powiem Ci, że mimo, że mnie stać, to mam dylematy, ponieważ oprócz oczywistego faktu, że im nowsze, tym więcej się straci, to myślę też o bezpieczeństwie podróżowania, a tutaj im nowsze, tym bezpieczniejsze. No i wreszcie ostatnie, leasing czy kupno, od tego może zacznijmy, a skończymy na nowe czy używane. Proszę Państwa, odpowiedzi, ja mogę udzielić tylko odpowiedzi właściwie w kontekście ekonomicznym. Cena, opłacalność, korzyść.
czy, czy strata. W takim. W innym to już, chociaż mam jedną opinię, mianowicie, że tylko w tej chwili dwa kraje produkują samochody, a reszta produkuje imitacje samochodów. Ja mówię o samochodach spalinowych, tych jeszcze na paliwa kopalne, benzyna, gaz i diesel. Więc to są, to jest Korea Południowa i Japonia. To są te dwa kraje, jeśli chodzi o, o paliwa kopalne, a jeśli chodzi o elektryczny, no to Chiny. Elektrycznych nie będę popularyzował, bo jeszcze za wcześnie na to. Nie lubię tego tematu popularyzować. Proszę Państwa, no więc wracajmy do tematu. Jeśli chodzi o czynniki, które wpływają na perspektywę podatkową i finansową, płynność finansową firmy, e, która używa samochodów do celów służbowych, to e, opłacalność leasingu operacyjnego jest w Polsce wyższa niż jakiejkolwiek innej formy. I tutaj sobie znalazłem wypis taki z e, urzędowych dokumentów, że leasing operacyjny, że ma takie zalety. Szybkie korzyści podatkowe, rata leasingu, część kapitałowa i odsetkowa oraz opłata wstępna są kosztem uzyskania przychodu, czyli można będzie je odliczyć od em, dochodu do opodatkowania. Istnieje możliwość pełnego odliczenia V A T, to znaczy pięćdziesiąt procent lub sto procent w zależności od sposobu użytkowania, czy tylko do celów służbowych, czy również i do takich, i do takich. Amortyzacji nie ma, czyli nie ma tych formalności wszystkich, nie, można, nie musi się, nie trzeba prowadzić ewidencji środków trwałych i amortyzacji, co o, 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 upraszcza księgowość. Następna sprawa, jeśli chodzi o płynność, nie zamraża się dużej kwoty w leasingu, to przeważnie najwyżej dwadzieścia procent na wpłatę pier-, początkową, a potem miesiąc, co miesięcznie się to rozlicza. No i oczywiście można wykupić, po zakończeniu leasingu można wykupić pojazd za symboliczną, różnie to bywa, ale nawet symboliczną, za jeden procent i sprzedać go potem komuś prywatnie albo trzymać go jako dla, dla swoich celów em, osobistych. Proszę Państwa, teraz zakup za gotówkę lub e, na kredyt. Jeśli, kiedy warto? Kiedy warto kupić za gotówkę, a kiedy na kredyt? Jeśli chodzi o długoterminowe użytkowanie, e, jeśli chcemy utrzymywać auto przez wiele lat jeszcze po spłacie, zakup e, za gotówkę może być tańszy w dłuższym okresie. E, Wydaje mi się, że ten temat jest o tyle istotny, że on dotyczy Do, dobra, dobra, które traci z czasem na wartości. W związku z tym, jeżeli kupujemy samochód, który traci na wartości, kupujemy go za, za gotówkę, przepraszam, na raty najpierw, i on traci na wartości, to bywa tak, że w momencie, kiedy go sprzed-, kończymy spłacać, to nieraz trwa sześć lat, wartość tego samochodu jest mniejsza niż, niż wartość tej spłaty. Także to, to, to mnie zawsze zniechęca. Poza tym zasada jest taka, że dobra, które tracą na wartości, to kupujemy za gotówkę, żeby nie dodawać sobie jeszcze kosztu, bo kredyt jest kosztem. Dobra, które zyskują na wartości, można kupować na kredyt. I stąd nieruchomości warto kupować na kredyt hipoteczny, a samochody lepiej kupować na za gotówkę. No więc y, jeśli chodzi o przedsiębiorczość, o przedsiębiorców, no to mogą sobie jednorazowo amortyzację tego samochodu jakoś tam podpisywać. To już musicie się wtedy udać do specjalisty od podatków. On wam powie, czy, jak to obliczyć, ile możecie obliczyć. Wiem, że to jest strasznie zagmatwane, strasznie manipulowane, bo to państwo nie rozumie, że państwo, politycy nie rozumieją, że jak się prowadzi biznes, to pewne koszty tego biznesu nie są naszym dobrem, nie są, nie są, na, nie są naszą, naszą własnością, tylko są naszym wydatkiem. I dlatego trzeba je ponieść, żeby produkować, żeby dawać, udzielać usług, to trzeba te koszty ponieść. No więc właśnie, kiedy leasing nie ma sensu tutaj, kiedy, e, jeszcze zapomniałem to, to dodać wcześniej, wtedy, kiedy auto jest głównie prywatne, bo się wtedy odlicza połowę V A T-u, ale przecież w ogóle posiadanie samochodu, które jest, sprzyja niejako naszej, naszej wartości przedsiębiorczej e, i produkcyjnej, powinno w ogóle być odpisywane od V A T powinien być w stu procentach odpisywany od, od podatku, od dochodu do opodatkowania, no bo w ten sposób płacimy podwójny podatek. Płacimy podatek V A T i jeszcze od tego V A T-u płacimy podatek e, jako dochodu. W związku z tym V A T nie jest dochodem, powinno się go w całości odliczać. Od, od, wszyscy powinni mieć prawo odliczania V A T-u, no ale taki to jest głupi, to jest bardzo głupi podatek i, i powinniśmy zacząć z tym podatkiem walczyć jak najszybciej. Proszę Państwa, to, to tyle jeśli chodzi o, o, o leasing versus kupowanie za gotówkę albo na kredyt. Leasing to też jest kredyt, to jest trochę inny kredyt z tym, że możemy go przerwać, przerwać jego spłatę, oddać samochód albo wykupić Wszystko też trzeba policzyć z góry, co się nam opłaca. Każdą ratę sumować, okres, w którym wykupujemy, też sumować. Czasami, czasami należy nawet przeanalizować, e, przeanalizować sytuację na rynku walutowym, dlatego że jak się kupuje samochód japoński, jeszcze z Japonii, jeszcze wyprodukowany w Japonii albo w kraju, albo z, od, przez Japończyków, to wtedy, wtedy relacja między złotówką, a, czy tam między dolarem a, a, a złotym może mieć dość duże znaczenie. Jeśli kupuje się samochód, który został wyprodukowany w Polsce, jest inna sytuacja, bo wtedy mamy zawsze jeden do jeden. Samochód kupowany w złotówkach, rozliczany jest w złotówkach, jego produkcja jest roz-, rozliczana w polskiej walucie, koszty nasze też w polskiej walucie. Ja kiedyś miałem taką sytuację, że wziąłem w leasing, raz chyba w życiu wziąłem w leasing e, Toyotę, e, Hondę, przepraszam, Hondę Accord e, i ta, ta Honda e, przy wykupie była warta, była warta dwukrotnie więcej, prawie dwukrotnie więcej niż przy sprzedaży. Dlaczego? Dlatego, że mimo że ja już ją, ja już ją spłaciłem, dlatego, że, znaczy chwała Bogu ją spłaciłem, dlatego, że jen, różnica, relacja między jenem a dolarem była tak, tak, tak gwałtownie zmienna, że jen zyskał na wartości. No i to, co kupowałem za tani, przy tanim jenie, a sprzedałem przy drogim. Znaczy nie sprzedałem, jeździłem nią. Przejąłem ją po leasingu już na pełną własność. Proszę Państwa, teraz kwestia tego, czy jaki samochód kupić, to o, o tym, o tym bezpieczeństwie, gdzie pisał nasz słuchacz, i czy ten samochód kupić za gotówkę, czy ten samochód kupić za, czy kupować nowy, czy kupować, kupować używany. Proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo wiecie, że samo, tak zwane samochody drogie to nie jest domena ludzi bogatych. Samochody drogie, ja nie mówię o tych kolekcjonerskich, prawda, gdzie piłkarze, ale to też jest, to też jest akurat przykład, dla mnie przykład paranoiczny, że, że taki jakiś tam, nie pamiętam który, chyba, no Ronaldo chyba ma trzydzieści czterdzieści samochodów po pół miliona, po milionie, on na tych samochodach dobrze nie wyjdzie. Może na niektórych tak, ale generalnie to, to raczej dobrze się nie wychodzi. Chociaż tacy ludzie jakoś tam mają pewnie doradców, kolekcjonerów, specjalistów od, kole-, od, od wartości kolekcjonerskich, to może oni. Ale tak my, my nie wychodzimy na, na samochodach, na, na tych super luksusowych samochodach nie wychodzimy tak dobrze. Jest, jest zasada taka, żeby kupić samochód, który jest, ma dobrą markę, dobrze e, Japoński albo południowo-koreański, który się nie psuje, który jest pewny, stać nas na ten samochód i długo go trzymać i to jest, i to jest dobra zasada. Samochodem milionerów, proszę Państwa, ludzi bogatych jest, ja się opieram tutaj na danych z książki Williama Danko i Thomasa Stanleya pod tytułem, odwrotnie, Stanleya i Danko, pod tytułem Sekrety amerykańskich milionerów. Fenomenalna książka o pieniądzach. Fenomenalna. I tam duży rozdział zajmują właśnie, zajmuje kwestia samochodów. I proszę Państwa, Stanley i Danko twierdzą, po badaniach, robili dwadzieścia lat badania, jaki jest samochód milionera amerykańskiego. Nie Lexus, nie, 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 nie Nissan, nie, nie żaden Toyota, nawet Honda. Milioner jeździ F sto pięćdziesiąt albo F trzysta pięćdziesiąt. To są pick-upy, to są Fordy pick-upy. Dlatego, że patrzą na to, żeby nie tylko był samochód wytrzymały, ekonomiczny, nie, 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 nie bezprzesadna, nieprzesadna cena, ekonomiczny, trwały, rynek części zamiennych, miejscowy i żeby był dostosowany i do jazdy, i do transportu, i do użytku, gdy na przykład trzeba będzie jakiś tam dokonać remontu chodnika czy schodów przed wejściem do garażu, czy, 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 czy na, na klatce schodowej. Te, te pick-upy F sto pięćdziesiąt, F trzysta pięćdziesiąt od trzydziestu lat są najbardziej milionerskimi samochodami. Największa ilość milionerów używa tych samochodów. Milionerzy, czyli ludzie bogaci, czyli ludzie, którzy się dorobili majątku, a milionerami są ludzie, którzy mają ponad milion majątku, w jakiejkolwiek walucie, to są ludzie, którzy przeważnie zaczynają od zera albo blisko zera. I osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt kilka procent ludzi o takim majątku to są ludzie, którzy zaczynali skromnie i oni się dorobili sami. W związku z tym na ich doświadczeniu można się opierać. Oni kupują samochody dwu- lub trzyletnie, nawet te F sto pięćdziesiąt, nawet F trzysta pięćdziesiąt, nawet B M W, jeżeli kupują, a co mało, mało kupuje, mało nawet Lexusy i Toyoty, Hondy, Accordy i tak dalej. To są samochody, które kupują dwu-, trzyletnie. Wychodzą z założenia, że przez dwa trzy lata takiemu dobremu samochodowi nic się nie stanie złego i ten samo, a je, spadek jego wartości może wynieść nawet i czterdzieści procent w stosunku do ceny, do ceny dealerskiej. Więc proszę Państwa, jeżeli ja mam kupić samochód u dealera za sto tysięcy dolarów i wyjechać od dealera, gdybym go chciał sprzedać, to go nie sprzedam za więcej jak dziewięćdziesiąt tysięcy. Stracę kilkanaście tysięcy dolarów, bo jeszcze, czy tam kilkanaście tysięcy złotych, wszystko jedno, o, jakiś, o jaką jednostkę walutową chodzi. Jest to nieopłacalne. Więc dlatego nowych samochodów ludzie bogaci, albo tacy, którzy chcą być bogaci i odpowiedzialni, nie kupują, bo to nie ma sensu. Rolls-Royce, Bentley czy Japończyk, no to my możemy, yy, możemy ewentualnie się tu opierać, prawda, mamy, mamy program yy, Maćka Wieczorka, yy, ekspert, ekspert w Bentleyu, czy ekspert, ekspert, ekspert w Rolls-Royce'u. To może jest nawet taka trochę ironia sytuacji, bo milionerzy nie jeżdżą takimi samochodami. Ja rozmawiałem właśnie z panem Stanleyem, autorem tej książki, Sekrety amerykańskich milionerów, i on mi opowiadał, że większość tych z Beverly Hills, z Bel Air, z tych właśnie stron takich L A, tamtych dzielnic, dzielnic przy Los Angeles, tych bogatych dzielnic, jeździ tymi sam, takimi Rolls Royce'ami i Bentleyami, ale oni nie mają pieniędzy ci ludzie. Biorą go w leasing albo, albo pożyczają z banku i często kończy się tym, że im te samochody odbierają. To jest samochód za drogi dla normalnego zjadacza chleba. Kto w takim razie nimi jeździ? Nie wiem. Jeżdżą, no na pewno, na pewno tacy, którzy się łatwo dorobili, politycy, to jest jedna, kradli, pokradli i, i, i chcą skorzystać, a nie potrafią przedsiębiorczo działać. E, aktorzy, e, ci influencerzy, ci show, showmeni, którzy się chcą popisać, no i trochę takich naprawdę bogatych, ale nie tych, którzy się dorobili majątku, tylko tych, którzy otrzymali majątek w spadku, to tacy jeżdżą samochodami, tymi, tymi Rolls Royce'ami e, i Bentleyami, czy, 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 czy tam Ferrari. Prze-, przeciętny ten, co ma Ferrari, to, ma, to nie ma nawet tyle majątku, ile to Ferrari jest warte, albo ma niewiele więcej. Samochód, jak powiedziałem, to jest dobro konsumpcyjne, które traci na wartości. Trzeba o tym wiedzieć i kupować je po zniżce. To jeżeli, jeżeli mamy zapłacić za samochód czterysta tysięcy złotych, jak, on, jak jest nowy, i dwieście pięćdziesiąt, jak ma dwa lata albo trzy, to, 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 to można zaryzykować. To nie jest tak, że ktoś sobie kupił za czterysta tysięcy samochód i go tak wyharatał, prawda, tam zniszczył, że my po dwóch latach nie będziemy tym samochodem mogli jeździć. Czyli trzeba jeździć samochodami takimi, jakimi jeżdżą Ludzie bogaci, milionerzy, którzy się dorobili tego majątku. I trzymać go długie, długie lata. Nie szpanować. Te, te, te ceny, wzrosty cen są spowodowane głównie modami, nowy, nowy model, naj, najmodniejszy model. Po co wam najmodniejszy? Spokojnie, nawet jeszcze z punktu widzenia I R S-u czy, czy, czy tej Krajowej Agencji Skarbowej też jest mieć lepiej, skromniejszy samochód. Też sąsiedzi są przyjemniejsi wtedy, bo nie lubią, jak ktoś ma dużo lepszy od nich samochód. Jeśli chodzi o elektryk, to już mówiłem, B Y D, B, B, B Y D, to są buy your, nie pamiętam, jaki, cze, czego, czego to jest, od czego to jest skrót, ale to jest dobry chiński, najlepszy chyba samochód. A w ogóle elektryki odradzam, ponieważ w dalszym ciągu mają małe przebiegi. Jeżeli się chce szybko jechać, to, to, się, to trzeba ład-, często ładować. Jak jest zimno, to trzeba często ładować. Jak jest bardzo gorąco, to też trzeba część, często ładować. Są kolejki do ładowarek. Jeżdżę przez Europę parę razy w roku, przynajmniej dwa razy w roku i widzę, co się dzieje pod, przy tych ładowarkach. Samochód jest do tego łatwopalny. Jak się zapali, no to już, to już po nim, a nawet gorzej niż po nim. Proszę Państwa, remonty są nieopłacalne, e, bardzo drogie. E, uważam, że to jest szpanowanie, e, niepotrzebne, e, wspieranie wrogów, bo, to, bo, bo ten zielony ład to jest w dalszym ciągu, to jest wroga i nam ideologia. Nie dorośliśmy do tego jeszcze. Jeszcze za wcześnie na te technologie. Także dajcie sobie Państwo spokój. Kupcie sobie porządne Kia albo, albo Lexusa, albo hmm, jakiś tam Japon, no honda, Toyota. Toyota chyba też jest. Nie, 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 nie do zdarcia samochodem i tym samochodem jedźcie. Jeździcie długo, dbajcie o niego, tak żeby wam służył i nie będzie problemu. Nie będzie problemu dopłat przy, tak, przy elektrycznym, że musi czekać, aż, aż będzie ustawa, bo przyjdzie jakiś nowy rząd i się będzie chciał po-, przypodchlebić, e, wyborcom i da im dopłaty, potem tych dopłat nie będzie. No, to tyle mam do powiedzenia w temacie, na którym się zupełnie nie znam. Dziękuję Państwu bardzo i przypominam, jedz i chudnij. Banting to jest nazwa tej diety. Świetna książka, świetna i ładna. Ładna, tu jest książka kucharska nawet do tego do, dołączona. Wszystkiego dobrego. Co wam jeszcze, nic wam nie powiem. Wrócimy na, na front bliskowschodni za dzień, dwa. Do widzenia.